Panie trenerze, od kiedy pan pracuje w Legii?
To znaczy tak, członkiem CWKS Legia, później WKS Legia, jestem od roku 1966 jako zawodnik sekcji gimnastycznej, od 68 jako zawodnik sekcji zapaśniczej, a od roku 1918 najpierw instruktor, później trener zapasów do chwili obecnej. Także jest to okres już ponad 40 lat.
A jakie są największe sukcesy pańskie jako trenera?
Moje jako trenera. Więc największym sukcesem moim było zdobycie przez Włodka Zawadzkiego medalu na Mistrzostwach Świata, srebrnego medalu. Z tym, że był to połowiczny sukces, dlatego że w 2000 roku przejąłem grupę naszą wspaniałych, wspaniałych zapaśników, między innymi Andrzeja Wrońskiego, Włodka Zawadzkiego, Jacka Fafińskiego, po trenerze Dubickim. Także jak gdyby zachowałem ciągłość tradycji, ciągłość sukcesów i już Włodek pod moją pieczą zdobył medal na Mistrzostwach Świata Seniorów. Natomiast moim takim sukcesem, już bezpośrednio moim, to był chyba dwukrotny start w Igrzyskach Olimpijskich, najpierw w Atenach, później w Pekinie Marka Mikulskiego, a obecnie srebrny medal Patryka Bonieckiego zdobyty w Mistrzostwach Europy Kadetów w miesiącu sierpniu tego roku.
Mam pytanie w związku z sytuacją zapaśniczego klubu Legii. Jak ona w tej chwili wygląda i czego państwo najbardziej potrzebują?
Znaczy, Legii praktycznie nie ma. Legia została rozwiązana przez syndyka masy upadłościowej w roku 2005. Ale żeby zachować ciągłość, tradycję historyczną i tradycję sportową, poszczególne sekcje, których w Legii było około 14, pozakładały stowarzyszenia, które wzięły na siebie utrzymanie sekcji sportowych. Takim stowarzyszeniem jest Stowarzyszenie Sportu Atletycznego Legia 1926, założone w 2005 roku i do chwili obecnej stowarzyszenie nasze prowadzi ciągłość historyczną, ciągłość sportową, pozyskuje środki, które powodują, że sekcja zapaśnicza jeszcze działa.
A jakie są w tej chwili Państwa największe potrzeby? Bo widzimy, że brakuje światła, ta sala ewidentnie potrzebuje remontu.
No oczywiście to, co Pan zauważył, największą bolączką naszą jest brak sali. W zeszłym roku Agencja Mienia Wojskowego zażądała od nas czynszu za użytkowanie tej hali, który wynosi w skali miesiąca ponad 5 tysięcy złotych, także w skali roku jest to około 60 tysięcy złotych. Nie, nasze stowarzyszenie nie jest w stanie takich środków wyasygnować na opłacenie czynszu, tym bardziej, że dochodzi nam jeszcze ogrzanie tej sali, a ogrzewamy salę Olejem opałowym w okresie zimowym jest to koszt rzędu 35-45 tysięcy złotych. I wszystkie środki, które pozyskujemy od sponsorów, od byłych zapaśników, którzy dalej bawią się w zapasy, starczają nam na zabezpieczenie, na ogrzanie sali. Środków na opłacenie czynszu nie jesteśmy w stanie wyasygnować. Także naszą największą bolączką jest właśnie brak sali i praktycznie w każdej chwili grozi nam eksmisja ze strony Agencji Mienia Wojskowego.
A jak Państwu można pomóc?
Panie redaktorze, zwracałem się już do wielu instytucji, między innymi do Sejmowej Komisji Sportu, do dyrektora Biura Sportu Miasta Stołecznego Warszawy, do Kancelarii Prezydenta, do Ministerstwa Obrony Narodowej, do oddziału, któremu podlega Agencja Mienia Wojskowego. Z żadnej z tych instytucji nie dostałem odpowiedzi. W zeszłym tygodniu ukazał się artykuł w Przeglądzie Sportowym o tragicznej sytuacji sekcji i na drugi dzień dostałem, zresztą co mnie bardzo ucieszyło, informację z Ministerstwa Sportu, że z pytaniem, jak mogą nam pomóc panowie z ministerstwa. Byłem już na spotkaniu właśnie w urzędzie i obiecano mi, że się sprawą zainteresują i podejmą jakąś decyzję. Mam nadzieję, że będzie decyzja pozytywna.